Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Już szesnastego grudnia w kępińskim kinie Sokolnia odbędzie się wielkie wydarzenie muzyczne. Na kinomanów czeka jedyny i niepowtarzalny wieczór z klasyką filmową oraz muzyką na żywo. Na wyjątkowy koncert zespołu Czerwie, podczas którego będzie miała miejsce projekcja filmu niemego Metropolis, zaprasza Grzegorz Leks, zastępca dyrektora Kępińskiego Ośrodka Kultury.
Pragnę Państwa zaprosić serdecznie w imieniu Kępińskiego Ośrodka Kultury oraz Kina Sokolnia na wyjątkowy wieczór, który odbędzie się szesnastego grudnia w Kinie Sokolnia, wieczór muzyczno-filmowy. Tego wieczoru wyświetlimy niemiecki niemy film z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w reżyserii Fritza Langa Metropolis z czymś wyjątkowym, z ilustracją muzyczną na żywo, którą zagra dla Państwa zespół Czerwie. Bilety już dostępne są w kasie kina oraz na stronie internetowej Kina Sokolnia. Zapraszamy.
Metropolis to niemiecki niemy film science fiction z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w reżyserii Fritza Langa. Dziś mówi się o nim, że to dzieło, które ukształtowało kinematografię, a jego echa słychać do dziś. Muzyka zespołu Czerwie nie tylko podkreśla emocje wyrażone na ekranie, ale też dodaje współczesny komentarz po blisko stu latach od premiery. To pierwsze takie wydarzenie organizowane w kępińskim kinie, które połączy film z muzyką na żywo. Zapewne dostarczy Wam wielu niezapomnianych wrażeń. Przedsięwzięcie realizowane jest ze środków uzyskanych z dofinansowania udzielonego w ramach programu Sieci Kin Studyjnych Stowarzyszenie Kin Studyjnych uzyskanych na ten cel z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej Polski Instytut Sztuki Filmowej.